Masz też tak czasem, że budzisz się w komórce pod schodami i zaczynasz rozmyślać o świecie przy porannej kawie i nagle mówisz: chyba to wszystko rzucę i wyjadę w Bieszczady. A więc zaczynasz pakować swoje najważniejsze rzeczy i zamykasz wszystkie swoje sprawy, albo nawet tego nie robisz. No ja tak nie mam, ale mam podobnie. Postanowiłem wyruszyć w podróż dookoła latającego psychiatryka, jakim jest nasza planeta. Postanowiłem przygotować się na to fizycznie i psychicznie. Zacznę od zimnych prysznicy. W łazience mam około dziesięć stopni. Przy czym na dworze jest dziewiętnaście. Nie muszę morsować, wystarczy, że sobie postoję bez koszulki w łazience. Pora coś zjeść. Najważniejszy posiłek w ciągu dnia to... W sumie wczoraj jadłem. Kot, z którym mieszkam, ma więcej jedzenia. Bo to nie do końca jest mój kot. Raczej ja jestem jego człowiekiem. <laughs> Kurczę, wydało się, że jednak ja tu mieszkam. To było nawiązanie do pierwszego odcinka, jakby ktoś nie widział. Według mnie to był pierwszy żart. Jedni mówią, że to było pierwsze kłamstwo. Nie wiem, nie mi to oceniać. A raczej mi, bo to mój kanał, to był żart. Swoją drogą kanał nazywa się Ale Ty Kłamiesz. Nie, ale ja kłamię. Prawdopodobnie wynika to już z opisu albo z tytułu filmu, ale jadę wymienić auto na busa. Tak jest. Dzisiaj będzie trochę nietypowy odcinek. W sumie wszystkie są nietypowe. Muszę doprowadzić swoje auto do wyglądu jakiegoś. Najlepiej, żeby wyglądał jak nowe. Kurczę, jak się śpieszy, to zawsze nie wychodzi coś. Miałem iść na myjnię jeszcze i odkurzacz. Zamknięte, bo sprzątają. Jak można sprzątać myjnię w ogóle?
W sensie tam już jest woda i mydło, po co bym miał myć?
Taką otwartą. No i za chwilę poszedłem do sklepu i przede mną stała tylko jedna kobieta i jakaś awaria i problem. I wzywali, i gadali. I mówię, kurde, no poszedłem tylko po dwie rzeczy, a stałem chyba dziesięć minut, nie? A w Lidlach, czy tam w Aldi, a w Aldi nie ma kasy samoobsługowej, więc e, dlatego to trwało wieczność. Jakby ktoś chciał wiedzieć, jak wygląda holenderska wieś, to proszę bardzo. Oczywiście to tylko fragment jakiejś losowej wsi, ale generalnie Holendrzy mają taką przewagę, że wszędzie są jakieś kanały, teren jest przeważnie płaski i klimat, który sprzyja rolnictwu. Tego wszystkiego dowiedziałem się z filmu, który leży sobie na moim kanale. Najpopularniejszą wioską w Holandii jest
Broek in Waterland.
niedaleko Amsterdamu. Mieszka tu około dwa tysiące siedemset ludzi. Zdecydowanie więcej przyjeżdża tutaj turystów. Jest to jedno z najładniejszych miejsc w okolicy.
Autostrady w Holandii też dają radę, a przede wszystkim są darmowe. Chociaż pieniądze na ich utrzymanie są wliczone w podatki, które Holandia ma jedne z najwyższych w Europie. W przypadku mojego samochodu koszt wynosi około sto sześćdziesiąt siedem euro na trzy miesiące. Za busa wyjdzie około sto sześćdziesiąt siedem euro miesięcznie. Kwota, jaką należy zapłacić, jest zależna od rodzaju paliwa. Diesel największy podatek, a elektryki najmniejszy, bo ekologia. Masy samochodu lub rocznika. Nie twojego, tylko samochodu. Całkiem niedawno wprowadzili ograniczenia na autostradach. Na terenie całego kraju można jeździć maksymalnie sto kilometrów do godziny dziewiętnastej, bo ekologia. Natomiast po tej godzinie prędkość zostaje zwiększona do stu dwudziestu lub stu trzydziestu, zależy od odcinka drogi. Sama wymiana samochodu na busa zajęła mi około dwie godziny. Jednak pracownik salonu nie zgodził się na nagrywanie, więc omówię w skrócie, jak było. Znalazłem taki, który mnie interesuje. Skontaktowałem się z dealerem samochodowym. Po kilku wymianach maili i targowaniu się doszliśmy do porozumienia, kto, ile i co będzie musiał dopłacić. Wyszło, że ja pieniądze. <laughs> Ale o tym zaraz. Na jeździe próbnej sprzedający musi przyczepić mi tablicę zielonego koloru, co oznacza, że samochód nie jest zarejestrowany. Nie jestem pewien, czy przy sprzedaży prywatne osoby tego używają, ale dealerzy na pewno tak. Lekko się zdziwiłem, ponieważ nigdy nie prowadziłem ani busa, ani diesla. Dostałem lekkiego szoku kulturowego. Po co mi dwa wlewy? AdBlue? Że dodać niebieskie? Nie czaję. Kiedy wszystko jest w porządku, należy sporządzić umowę kupna-sprzedaży pomiędzy kupującym i sprzedającym, oczywiście. Potem sprzedający przekazuje dokument over... O, mogłabyś, moja asystentko?
Overschrijvingsbewijs.
Tak jest. Który otrzymuje się przy kupnie pojazdu. Ten dokument jest potrzebny do późniejszej rejestracji. Posiadając ten dokument, mogłem pojechać do najbliższego punktu pocztowego, żeby za jedenaście euro móc przerejestrować samochód na siebie. Wtedy wystarczyło, żebym ja przekazał swój dokument
Overschrijvingsbewijs.
i gotowe. Jestem właścicielem nowego pojazdu. Teraz tylko trzeba załatwić ubezpieczenie. Jazda bez niego jest karygodna. No i jeszcze kwestia dowodu rejestracyjnego, który zostanie dostarczony pocztą w kilka dni. Nie powiem, jaki samochód miałem wcześniej, ale wymieniłem go na Volkswagena Transportera. Dopłaciłem tylko pięćset euro. Jestem mega zadowolony, ponieważ ma mały przebieg. Jaram się. <laughs> Tak jest. Generalnie poprzedni właściciel używał tego busa do pracy. I po prostu są tutaj już zrobione półki i generalnie tak chciałbym mniej więcej, żeby to wyglądało, co nie? Może po prostu te półki zdemontuję, to zostawię tutaj tak jak jest i tutaj właśnie gdzie stoję będzie moje łóżko składane. No jakoś to przerobię jeszcze, pooglądam generalnie może jakichś innych youtuberów, czymś się może zainspiruję.
Póki co czeka mnie jeszcze trochę roboty. To będę musiał zdemontować, ale to będzie chyba proste, bo to jest na śrubki. I generalnie tak to będzie wyglądało, co nie? Za niedługo wyruszam w podróż dookoła świata. Zrobię sobie z tego busa kampera. No i będę sobie w nim mieszkał przez następne kilka lat. Zobaczymy, jak wyjdzie. Jak tylko załatwię wszystkie swoje sprawy, skończę kontrakt, ponieważ dałem już wypowiedzenie. Pojadę pierw do Polski, gdzie będę miał swoją bazę. Zakładam, że uda mi się wyremontować i spakować co najważniejsze do końca stycznia i wyruszam w podróż na południe. Zawsze chciałem pojechać do Włoch, dlatego to jest mój pierwszy cel. Potem będę jechał przez Austrię, Niemcy i kierował się dalej na północ, aż do Skandynawii. Potem sobie okrążę Bałtyk, wracając zahaczę o Polskę, żeby zobaczyć się z rodziną i doładować przede wszystkim siebie. Myślę, że zajmie mi to około roku. Pewnie będę musiał zrobić przegląd w międzyczasie i tak dalej. Następnie wybiorę się do Grecji, jeśli się uda, to może jakieś wyspy. Generalnie nie ma co planować aż tak do przodu. Zobaczymy, jak wyjdzie, bo może wyjdzie, że nie wyjdzie i co wtedy? No nic, powiem no trudno i wrócę do pracy. <clears throat> Ale to, co uda mi się zwiedzić, to moje. Daj znać w komentarzu, co o tym myślisz. I będę jedynym gościem w busie, co nie ma pojęcia, co robi. Także na dzisiaj to tyle. Zapraszam do subskrypcji. Nara! Nie mam innych szklanek. Tak jest. To, że to oglądasz, to znaczy, że dotarłeś do końca. Także dzięki wielkie za wytrwałość. Polecam sprawdzić inne moje filmy. Ten, ten był pierwszy. Ten był ostatni. A tu jest yy, jakiś tam. Zapraszam do oglądania i subskrybowania. Tak jest, co nie?